Cześć wszystkim. <clears throat> Dzisiaj mam 15 października. Dzień wyborów. Idziemy dzisiaj na wybory. Ale zanim pójdę głosować, postanowiłem, że przejdę się z samego rana. Trochę zimno jest, ale tutaj obok do lasku, bo wczoraj było ciepło, więc myślę, że może jakieś grzyby powychodziły. Więc idę sobie zerwać trochę kani, żeby co mieć na obiad dzisiaj, wrzucić na patelnię. Także widzimy się zaraz w lesie. No i co? No i co? Idziemy, szukamy. Mamy tutaj pierwszą kanię. Zobaczcie. Jeszcze nam się nie rozwinęła, ale nie wiem, co z tego będzie, bo jest zimno i zapowiadają takie mrozy. Znaczy nie mrozy, tylko niskie temperatury i pewnie nic z tego nie będzie. Ja sobie ją wezmę. O, sama sobie odeszła. Wrzucę sobie ją do wody i ona mi się rozwinie później. No i sobie zjem. A co do spodu, to spód sobie później odkroję i wysypię sobie koło domu. To później może zaczną mi kanie wychodzić, to nie będę musiał chodzić za nimi. Grzybnię sobie taką rozrzucę. Dobra, idziemy dalej. Tutaj coś widzę, ale chyba nie wiem, czy to jest grzyb jakiś. Nie, to jakiś listek. Zobaczcie, jaka pogoda jest. Jeszcze jest ciemnawo, bo dopiero 7 rano. Zobaczcie, jak dzień wstał, jak spokojniutko. Widzicie? Dobra. Myślę, że teraz pójdę sobie bardziej w głąb lasu. Zobaczcie, jak spokojnie. Nawet ptaszka nie słychać. No i co? Mamy tu następną kanię. Także biorę ją. Z jakimś ślimakiem, ale ślimaka wyciągnę. O. Dobra, wrzucam ją do reklamówki.
Tak myślę, że później te końcówki, resztki z grzybów wysypę tam na... O, następna kania. Zobaczcie, jest trochę tych grzybów. Myślę, że wysypę je tam z tyłu domu. To ostatnio kosiłem, to nie wiem, czy widzieliście na poprzednim filmie. I tam je chyba wywalę. I może nam się tam coś urodzi. O, mamy następną. Taka jeszcze malutka. Ale kurde, na wszystkich są te ślimaki. Dobra, zobaczcie, mamy już 3. Idziemy dalej. Ale spokojnie. Jak w jakimś horrorze. O! Coś widzę. Coś widzę. Następna. Nie, to już jest. Chociaż ja wiem. Kurde, wszędzie tych pełno ślimaków jest. Przy tych kaniach. Dobra. Wrzucam do torebki. O, ułożę sobie wszystko ładnie. Idziemy dalej. Ale klimacik. Kurde, jeszcze tak ciemno trochę jest. Macie troszkę rozjaśnione. Ale ogólnie jak idę, to jest ciemno. Słabo cokolwiek widać na razie. Idę w taką miejscówkę, tutaj zawsze co było pełno kani. Nie wiem, czy pamiętacie z poprzednich filmów. No i zobaczymy, co my tu mamy na tej polance. Coś białego mi się tam mieni, więc możliwe, że mamy jakąś kanię następną. Teraz są zimne noce i ciężko, żeby cokolwiek wyrosło, ale wczoraj było ciepło, więc pomyślałem, i w nocy padało, więc myślę, że coś nam tutaj obrodzi. Jakieś grzybki.
No co, na naszej starej miejscówce nie ma nic ciekawego. Idziemy dalej. Kurde, już mam trochę mokro w butach. Niedobrze, niedobrze. Mogę sobie gumiaki założyć. No nic, idziemy dalej. Jak coś znajdę, to odezwę się, żeby wam czasu nie zabierać. No i zobaczcie, co my tu mamy. Widzicie? Czyżby to był prawdziwek? Zobaczcie, jaki ładny. Wrzucam go do siebie do kolekcji grzybów. Możliwe, że będzie coś obok, bo zazwyczaj jak jest jeden, to jest kilka. Co my tu mamy? Nie, to jakiś psiak. Także muszę się tutaj bardziej coś rozejrzeć. Już mam tyle, zobaczcie. Na razie same kanie, ale zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, widzimy się za chwilę. Idę teraz do drugiego lasu. Zawsze chodziliśmy tam. Teraz idziemy w tamtą stronę. Zobaczcie. Straszna rosa jest i ja mam buty nieodpowiednie, ale jakoś damy radę. Tam taka polana jest przed lasem, to może będzie trochę więcej kani. Sobie uzbieram. Ale zobaczcie, już jesień, zaraz zima. Skończyło się. Dobre. Dobra pogoda. O, tu jakaś nora jest. Coś tam mieszka. Jakieś zwierzątko. Nie wiem, czy nie widzę kanie, ale to chyba jest jakiś kamień. Albo papier. No, chyba papier. Jednak myślałem, że to jakiś grzyb. Zobaczcie, jaki fajny klimacik.
Niektórzy pewnie jeszcze śpią, bo niedziela. A ja tu łażę za grzybami. Dobra, idziemy, widzimy się za chwilę. Słuchajcie, ja już wróciłem. Zobaczcie, zbierałem trochę grzybów. Sobie je dzisiaj usmażę na obiad. Ale tak fajnie słońce zaczęło świecić w ogrodzie. I zobaczcie, jak to fajnie wszystko wygląda. Jaki jest jesienny, fajny klimat, zobaczcie. Liście. Kolor liści. Widzicie? Zobaczcie, jaki klimacik. Kogut pieje, budzi wszystkich. Zobaczcie, jak to się fajnie mienią kolory. Takie mocno czerwone. W sutarni się nic nie zmieniło. Na razie tak to wygląda. Wczoraj podlewałem. Muszę to przekopać jeszcze. No i tu po ostatnich robotach, co widzieliście. Przygotowany już na następny sezon. No i tutaj te pierwsze roboty, co widzieliście. Tu mam, wyjąłem panel, będę taką konstrukcję budował, która będzie jeździła na kółkach. I będę miał takie awaryjne zasilanie. Właśnie muszę sobie drewno załatwić, żeby zbudować taką konstrukcję z drewna, a nie z metalu, bo nie mam spawarki. Zobaczcie, uchwyty tutaj już mam. Także na następnym filmie sobie zobaczycie, jak będę coś takiego tworzył. A że będzie na kółkach, to będę sobie mógł ustawiać w stronę słońca centralnie, jak mi pasuje. Taką regulacją. Że nie będę miał na stałe. Mam takie dwa panele i to mam w planach, właśnie uchwyty sobie przywiozłem. Coś takiego zrobić. A tutaj widzicie te przekopane ogródki. Ostatnio zrobiłem na poprzednim filmie.
Dwie malinki. No i tutaj mam to miejsce, gdzie będę sobie wysypywał właśnie jakąś tam te resztki z grzybów, jakieś te doły i tak dalej. O, zobaczcie. Tutaj posadziłem sobie kilka rodzajów choinek, różnych odmian, ale tu na razie grzybków nie ma. No. <clears throat> No i tak to na chwilę obecną wygląda wszystko. Grzybki sobie teraz pójdę, naszykuję, namoczę w mleku, a później zobaczymy, co będę robił. W każdym bądź razie jest niedziela, także dzisiaj nie będę za bardzo nic się tłukł, ani nic w tym kierunku szedł. Zobaczcie, jakie fajne kolorki. No dobra, to by było na tyle. Taki spacer luźny sobie dzisiaj zrobiliśmy. Z małymi planami, jak z tym panelem. Grzybki uzbierane. Tak żeby było to na tyle.